Drodzy rodzice zastępczy i prowadzący rodzinne domy dziecka, w związku z obchodami Dnia Rodzicielstwa Zastępczego pragnę złożyć Państwu serdeczne słowa uznania i przekazać wyrazy szacunku za opiekę i troskę nad dziećmi.
Drodzy rodzice zastępczy i prowadzący rodzinne domy dziecka. Przyjmujecie pod swój dach dzieci, które czasowo straciły możliwość wychowywania się we własnych domach. Z wielką odpowiedzialnością
Budujecie zastępczy dom dla każdego potrzebującego pomocy dziecka, które trafia pod Waszą opiekę. Dajecie im miłość, której najbardziej potrzebują. Ofiarujecie im to,
co jest najważniejsze, własne serce. To dzięki Wam wszystkie dzieci, bez względu na trudną przeszłość,
mają szansę wzrastać w atmosferze ciepła, miłości i akceptacji. Z cierpliwością i szacunkiem pomagacie im dokonywać wyborów.
Wskazujecie im drogę, służycie wsparciem i słowem otuchy. Dziś jest Wasze święto. Co roku ten dzień spędzaliśmy razem. Mieliśmy okazję do wspólnych rozmów, zabaw i beztroskich chwil. W tym roku jest trochę inaczej.
Dlatego też ślemy Wam serdeczne życzenia i podziękowania za Waszą pracę, zaangażowanie w sprawowanie opieki nad dziećmi.
Niech uśmiech dziecka dodaje Wam sił do podejmowania codziennego wysiłku i wytrwałości w pełnieniu tej misji. Dziękujemy.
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 Trzymajcie się.